Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem przyjechałem do Krynicy Zdrój na Jaworzynę Krynicką, aby z wysokości 1114 metrów przekazać Wam świetne informacje. Świetne informacje związane z tym, że na Jaworzynie Krynickiej kolejny raz, kolejny rok z rzędu są potężne inwestycje. Po jednej kanapie, drugiej kanapie, po rozbudowie strefy après-ski na dole doczekaliśmy się jednej z takich inwestycji, na które wszyscy czekali. Jak to wygląda? Zaraz Wam pokażę. Serdecznie zapraszam do oglądania tego odcinka i jeżeli Wam ten film będzie się podobał, to oczywiście łapka w górę, subskrypcja, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Zapraszam na nowości na Jaworzynie Krynickiej. Pierwszą z nowości, jaka pojawiła się na Jaworzynie, to nowoczesna kanapa firmy Doppelmayr, która obsługuje trasy 1 i 6. Z tej kanapy możecie już korzystać od kilku sezonów. Ona funkcjonuje wzdłuż gondoli i przewozi nas w bardzo komfortowych warunkach. Zmian doczekał się także hotel znajdujący się za mną. To trzygwiazdkowy hotel położony tuż obok gondoli. No nie ma dla narciarza lepszego miejsca jak hotel prawie ski in, ski out. Wychodzicie z hotelu, wchodzicie po kilku schodach i już jesteście w gondoli. Z nart także nie jest daleko do waszego pokoju. Tego lata hotel przechodzi gruntowny remont. Przyjeżdżając tutaj do Krynicy, w pierwszej chwili pomyślałem sobie, że zarezerwuję tutaj pobyt, ale niestety nie znalazłem oferty tego hotelu na znanej platformie Booking.com. Zapraszam Was do korzystania z tej platformy i przechodzenia, jeżeli rezerwujecie jakieś miejsca noclegowe, do przechodzenia na platformę Booking.com, obojętnie czy na stronę internetową, czy na aplikację, przez moją stronę. Link znajdziecie w opisie do tego filmu, za co z góry dziękuję. Ale wracając do Booking.com, oferty hotelu nie było na stronie, więc zacząłem szukać bezpośrednio na stronie Jaworzyny i co się okazało, że właśnie odbywa się tu remont. Teraz widzicie wizualizację, jak będą wyglądały pokoje i jak to będzie wyglądało w najbliższym sezonie. Zgodzicie się ze mną, że efekt będzie? Zapraszam Was tutaj już w grudniu, bo ja na pewno się tutaj pojawię. Być może nie na otwarciu, być może trochę później, ale na pewno tutaj przyjadę, aby pokazać Wam, jak wygląda nowa kanapa na szczycie Jaworzyny, ale także jak wyglądają nowe pokoje. Od grudnia w hotelu będzie mogło nocować do 120 osób. Pojawić się też ma strefa spa. Sam już jestem ciekawy, jak to będzie wszystko wyglądało. A wyobrażacie sobie, tu nocleg, a tu narty. Narciarze lubią takie miejsca najbardziej. Kolejna kanapa, jaka pojawiła się na Jaworzynie, jest na szczycie. I tam się teraz udajemy. Niebieska siódemka to kanapa, która, że tak sobie zażartuję, zaskoczyła wszystkich. A mianowicie plan był taki, że pierwsze powstanie kanapa, o której dzisiaj jest ten film, a dopiero później stanie ta kanapa. Ale wiecie, jak to w życiu bywa, a <laughs> życie jest przewrotne, przepisy, nie przepisy, a nie wnikam. Ale pierwsze stanęła ta, czteroosobowa, przy trasie numer 7. Trasa tu kiedyś funkcjonowała, ale w związku z budową kanapy została całkowicie przeprojektowana. To z tej trasy najbardziej cieszą się osoby początkujące, dzieci, osoby, które chcą jeździć na nartach bardzo wcześnie i jeździć jak najdłużej, ponieważ jej północna ekspozycja, wysokość na szczycie Jaworzyny sprawia, że warunki narciarskie są tu świetne od początku do końca sezonu. Napiszcie proszę w komentarzach, jakie mieliście podejście, jak dowiedzieliście się o tej kanapie. Jaka była pierwsza myśl? Bo spotkałem się z wieloma komentarzami z waszej strony, że bez sensu budowanie takiej kanapy, trzeba było wybudować gdzieś kanapę w innym miejscu. No czasami tak się zdarza, że nie można wybudować czegoś tam, gdzie się chce. Trzeba budować tam, gdzie można. A że kanapa była w planach, więc ona powstała pierwsza. I oto jest górna stacja nowej kanapy firmy Doppelmayr, sześcioosobowej, z osłonami, z podgrzewanymi siedziskami. Ta kanapa będzie nas wywozić na szczyt Jaworzyny.
no prawie szczyt Jaworzyny z prędkością 5 metrów na sekundę. Zastąpi łamany orczyk, a raczej pomę, która tutaj funkcjonowała i która była strasznie powolna i wielokrotnie sprawiała trudności osobom, które troszeczkę gorzej radziły sobie na nartach czy na deskach snowboardowych. Kanapa będzie bardzo charakterystyczna, ponieważ będą tutaj czerwone osłony. Pierwsze tego typu w Polsce na pewno, ale prawdopodobnie w Europie, ponieważ z tego, co się dowiedziałem, tego typu osłony dotychczas były stosowane tylko i wyłącznie w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli widzieliście gdzieś w Europie czerwone, nie mocno pomarańczowe osłony, napiszcie proszę komentarz. Bardzo jestem ciekawy, czy faktycznie tak jest, czy może gdzieś doniesiecie o jakiejś kanapie, która funkcjonuje w ośrodkach alpejskich, a jej osłony są typowo czerwone. Nowa kanapa będzie miała przepustowość 2400 osób na godzinę. Porównam to do starego orczyka, 900 osób na godzinę. Super, zmniejszą się kolejki, szybciej, wygodniej, bezpieczniej będziemy wyjeżdżać na górę Jaworzyny. Powiem Wam też, że docelowo szybkość ma być zwiększona do 2800 osób na godzinę. To sprawi, że jeszcze szybciej, jeszcze sprawniej będziemy transportowani do górnej stacji i nie będziemy oczekiwać w długich kolejkach, czego Wam i sobie życzę. Kanapa to produkt firmy Doppelmayr, austriackiej firmy, jednego z dwóch wiodących producentów tego typu kolei na świecie. System, jaki tu zostanie zastosowany, model, jaki tu zostanie zastosowany, to najnowsze rozwiązania, jakie stosuje się teraz w produkcji tego typu kolei. Model będzie miał system D-Line, który sprawi, że szybko, bezpiecznie dostaniemy się na górę, a także przede wszystkim kanapa będzie też odporna na podmuchy wiatru. Tego typu kanapy już funkcjonują na Jaworzynie Krynickiej, bo między innymi w taki system wyposażona jest kanapa, która położona jest tuż obok z dolnej stacji gondoli. Od kiedy będziemy mogli skorzystać z nowych 44 kanap jeżdżących tutaj przy trasie numer 2? Oczywiście otwarcie przewidziane jest na grudzień. A znając firmę Doppelmayr, znając inżynierów z firmy Doppelmayr, myślę, że będzie otwarta w terminie, także przed świętami zapewne będziemy mogli się cieszyć z jazdy już po nowej kanapie, równocześnie z otwarciem sezonu na Jaworzynie Krynickiej. Ja bardzo chętnie przyjadę tutaj na początku sezonu, aby sprawdzić, jak działa ta kanapa, aby wpaść też do hotelu i pokazać Wam, jak wygląda Hotel po remoncie. Śpieszę się z nagrywaniem tego filmu, ponieważ tam już nadciągają ciężkie, ołowiane chmury. Co prawda burza według radarów ma być chwilowa, ale ma być. No na szczycie Jaworzyny to takie średnie miejsce na spotkanie z burzową chmurą. Zobaczcie, co się tutaj już zaczyna dziać, ale ja gdzieś się schronię w tutejszej knajpce, restauracji i tam przeczekam. I to wszystko na dzisiaj z Jaworzyny Krynickiej. Mam nadzieję, że dostarczyłem Wam wielu ciekawych informacji, które przydadzą Wam się w nadchodzącym sezonie. Oczywiście wrócę tutaj do Krynicy, być może jeszcze przed sezonem zimowym. Wtedy pokażę Wam, na jakim etapie jest budowa tej nowoczesnej kanapy. A jeżeli nie, to na pewno zawitam tutaj na początku sezonu. Jeżeli ten film spodobał się Wam, jeżeli był przydatny, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Jeżeli byście mieli jakieś pytania, to zapiszcie komentarz poniżej tego filmu. Jeżeli byście chcieli oglądać następne filmy, interesują Was tego typu filmy, to oczywiście poproszę o subskrypcję. Pamiętajcie, że możecie wesprzeć moje działania na YouTube, możecie nacisnąć klawisz wesprzyj, możecie postawić mi kawę. Link do wirtualnej kawiarni znajduje się w opisie do tego filmu. Natomiast osoby, które by chciały dłużej wspierać moją działalność, zapraszam do serwisu Patronite. To tyle na dzisiaj spod tego wielkiego koła. Żegnam Was z Jaworzyny Krynickiej. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, cześć. Aha, no i oczywiście zapraszam na social media, na Facebooka i Instagram. Nara!